Dziś dalej będziemy obliczyć, na ile sposobów może wystąpić dane zdarzenie, ale przejdziemy sobie do innych przypadków. I mamy tutaj pierwsze zadanie, ono jest takie dość intuicyjne, żebyście zobaczyli, na czym polega reguła dodawania. Ilu uczniów liczy klasa w szkole muzycznej, jeżeli 15 osób gra na skrzypcach, 16 na altówce, a na obu instrumentach grają dwie osoby? No to sobie wypiszmy. Na skrzypcach gra 15 osób, na altówce 16, a na obu instrumentach grają dwie osoby. Więc jeśli bym te wszystkie liczby do siebie dodała, no to będę miała za dużo uczniów. Ja muszę dodać do siebie uczniów, którzy grają na skrzypcach, plus uczniów, którzy grają na altówce, ale muszę pamiętać, że i na skrzypcach, i na altówce grają jeszcze dwie osoby. Czyli te dwie osoby są ujęte i w tej liczbie, i w tej liczbie. Więc jeszcze muszę sobie tutaj odjąć te dwie osoby, które byłyby policzone podwójnie. I wyjdzie 31 minus 2 to jest 29. Więc taka klasa liczy 29 osób. I o co chodzi z tą regułą dodawania? My będziemy dodawać te liczby, które pasują do danego zbioru, czyli tutaj mieliśmy zbiór osób, które grają na skrzypcach, tu mieliśmy zbiór osób, które grają na altówce, czyli te liczby będziemy dodawać, ale musimy pamiętać, żeby odjąć te osoby, które są ujęte i w jednej, i w drugiej grupie. I to jest właśnie reguła dodawania. Jeśli nie byłoby tej informacji, że dwie osoby grają na obydwu instrumentach, to wystarczyłoby dodać te dwie liczby. Nie musielibyśmy niczego odejmować, ale jeśli mamy osoby, które należą do obydwu grup, to musimy jeszcze odjąć. I mamy kolejne zadanie. Na półce stoją płyty 6 z bajkami, 10 z filmami science fiction i 12 z komediami. Na ile sposobów można wybrać jedną płytę? Bajek mamy 6, filmów science fiction jest 10, a komedii jest 12. My w zadaniu nie mamy podane, że któreś płyty należą do dwóch gatunków, na przykład bajka science fiction, więc jeśli tego nie ma podane, to każda płyta należy tylko do jednego gatunku. Więc w tym przypadku wystarczy te liczby do siebie dodać. Nie muszę niczego odejmować, ponieważ żadna płyta nie jest policzona podwójnie. Gdyby w zadaniu było, że mamy na przykład 4 płyty, które są jednocześnie i bajką, i science fiction, to wtedy byśmy odejmowali jeszcze 4. Ale tego nie ma w zadaniu, więc wystarczy, jak sobie dodamy.
Czyli wyjdzie 28. Czyli na 28 sposobów można wybrać jedną płytę. I w kolejnym zadaniu mamy klasa 8a liczy 12 dziewcząt i 13 chłopców, a klasa 8b 14 dziewcząt i 10 chłopców. I mamy pytanie, na ile sposobów można wybrać dwuosobową delegację składającą się z chłopca i dziewczyny obojga z klasy 8a albo chłopca i dziewczyny obojga z klasy 8b. No to wypiszmy sobie dane. Dziewczyn z 8a jest 12, a chłopców jest 13. W 8b mamy 14 dziewczyn, a chłopców 10. My chcemy w podpunkcie A, my chcemy wylosować tutaj dwuosobową delegację, tak żeby była z jednej klasy i składała się z chłopca i dziewczyny. To policzmy sobie najpierw, ile jest możliwości dla klasy 8a. No to dziewczyn mam 12, a chłopców mam 13, więc te liczby muszę sobie pomnożyć. To, co mówiliśmy w poprzednim filmiku na temat reguły mnożenia. I to wyjdzie 156, czyli na tyle możliwości można wybrać taką delegację z klasy 8a. A teraz to samo zróbmy dla 8b. Mamy 14 dziewczyn i 10 możliwych chłopców do wybrania. Mnożymy te liczby do siebie, wyjdzie 140. No ale my nie chcemy policzyć sposobu wybrania z każdej klasy osobno, tylko chcę policzyć, ile jest możliwości wybrania takiej dwuosobowej delegacji, obojętnie z której klasy. Więc te liczby, które nam tutaj wyszły, muszę do siebie dodać. Czyli to wyjdzie 296. Czyli na tyle sposobów można wybrać dwuosobową delegację składającą się z chłopca i dziewczyny. No i mamy podpunkt B. Na ile sposobów można wybrać dwuosobową delegację składającą się z chłopca i dziewczyny? No i powiecie, czym różni się to pytanie od tego wcześniejszego? Ano tym, że tu już nie jest powiedziane, że ta delegacja musi być z jednej klasy, może być z jednej, może być z drugiej, ale może też być miks. Czyli teraz tylko mnie interesuje, że będzie jeden chłopak i jedna dziewczyna. No to skoro nie ma znaczenia, kto jest z jakiej klasy, no to sobie dodajmy, ile mamy razem dziewczyn, ile mamy razem chłopców. Dziewczyn razem mamy 26, a chłopców mamy razem 23. W takim razie dziewczynę mogę wybrać na 26 sposobów, a chłopaka na 23 sposoby, więc to muszę pomnożyć przez siebie. I wyjdzie mi 598.
I mamy kolejne zadanie. Ile jest liczb czterocyfrowych o różnych cyfrach, w których cyfry 2 i 9 stoją obok siebie? No to zobaczmy, jakie mam możliwości. Mogę mieć na pierwszym miejscu dwójkę, na drugim dziewiątkę i tu mam dwa miejsca. Ponieważ wszystkich cyfr jest 10, a ja już dwie wykorzystałam, nie mają się powtarzać, to w tym miejscu mam 8 możliwości, a w tym miejscu będę miała 7 możliwości, ponieważ tutaj już 3 wykorzystałam. No to jeśli chcę policzyć, na ile sposobów mogę dostać taką liczbę, no to wystarczy, że pomnożymy 8 razy 7 i wyjdzie 56. No ale słuchajcie, nikt nie powiedział, że pierwsza musi być dwójka, a druga dziewiątka. Ja mogę mieć najpierw dziewiątkę, później dwójkę. I tu na trzecim i czwartym miejscu będę miała dokładnie taką samą sytuację jak wyżej. Tu mogę mieć 8 możliwych cyfr, a tu mogę mieć 7 możliwych cyfr. Więc znowu mam 8 razy 7, czyli 56 możliwości dostania takiej liczby. No ale dziewiątka i dwójka mogą być na drugim i trzecim miejscu, czyli na pierwszym mogę mieć coś, tu będzie 2, 9 i tu będzie coś. I uwaga, na pierwszym miejscu mogę mieć każdą cyfrę, ale nie mogę mieć zera. Czyli odpada nam 0, odpada dziewiątka i dwójka. Czyli tutaj mam 7 cyfr do wyboru. Ponieważ już 3 cyfry wykorzystałam, tu będzie jakaś jedna, tu jest druga i trzecia, no to na tym miejscu też mam do wykorzystania 7 cyfr. Czyli tutaj mamy 7 razy 7, czyli mogę mieć 49 takich liczb. To samo mogę mieć w drugą stronę, tu będzie 9, 2, tu mam 7 cyfr możliwych i tutaj też mam 7 możliwych cyfr. Ale mogę sobie też tę dwójkę i dziewiątkę przesunąć dalej. I znowu na pierwszym miejscu nie mogę mieć zera, więc mam 7 możliwości, a na drugim miejscu mogę mieć też tylko 7 cyfr, ponieważ 3 już wykorzystałam wcześniej. I podobnie będzie, jeśli te liczby zamienimy miejscami. No to żeby policzyć, ile jest wszystkich takich liczb czterocyfrowych, to muszę te wszystkie liczby do siebie dodać. A ponieważ wiem, że akurat to działanie mogę zapisać używając mnożenia, czyli zapiszę 2 razy 56 plus 4 razy 49. Tu mamy 108 i plus 196. A to nam daje 304 możliwości ułożenia takiej liczby. I mamy kolejne zadanie. Ile jest liczb naturalnych od 1 do 568 włącznie, podzielnych przez 3 lub 5? Jeśli nie chcemy na piechotę liczyć po kolei tych liczb podzielnych przez 3, to mogę to zrobić szybciej. Wystarczy, że tą liczbę 568 podzielę sobie przez 3. Mogę to zrobić na kalkulatorze. I wychodzi, że to jest 189 i 3 w okresie. Czyli nie znaczy to, że ja mam 189 i kawałek takiej liczby, tylko to znaczy, że takich liczb jest 189. Podobnie z liczbami podzielnymi przez 5. 568 podzielić na 5 wychodzi 113,6, czyli to wyjdzie 113 takich liczb. No i w jaki sposób mam policzyć wszystkie takie liczby, które będą podzielne przez 3 lub 5? Pewnie część z Was powie, że wystarczy, że te dwie liczby do siebie dodam. I słuchajcie, to nie jest wszystko. I żeby pokazać Wam, że to nie jest wszystko, wypiszę sobie tutaj parę liczb podzielnych przez 3 i parę przez 5. Czyli ta liczba to jest ilość tych wszystkich liczb, które tutaj bym musiała sobie wypisać aż do 568. A ta druga liczba to jest ilość tych wszystkich liczb, które bym musiała sobie tutaj wypisać aż do 568 i żeby był podzielny przez 5. Ale pamiętacie zadanie ze skrzypcami i altówką? Tam musiałam odjąć osoby, które grały na obu dwóch instrumentach jednocześnie. I podobnie będzie tutaj. Mam takie liczby, które jednocześnie dzielą się przez 3 i przez 5. Czyli takie liczby to jest 15 i jeszcze pojawiło nam się tutaj 30. Czyli w tych liczbach już ujęliśmy te liczby, które są w kratce. Oczywiście tych liczb jest dużo więcej. No to jak policzyć, żeby się nie namęczyć, ile liczb muszę odjąć? No to słuchajcie, jeśli liczba jest podzielna i przez 3, i przez 5, to znaczy, że jest podzielna przez 3 razy 5, czyli 15. Czyli wystarczy, że sobie najpierw policzę, ile jest liczb podzielnych przez 15, a później odejmę sobie to od całości. I tak jak wcześniej, 568 dzielimy przez 15.
I wychodzi 37 i tu mamy szóstkę w okresie, czyli takich liczb mam 37. Więc żeby policzyć wszystkie takie liczby, które są podzielne przez 3 lub 5 z tego zakresu, no to dodaję 189 plus 113 i odejmuję te wszystkie, które mi się powtarzają, czyli które już policzyliśmy sobie w tych liczbach. Czyli odjąć 37 i jak odejmiemy, to wyjdzie 265. I na koniec ostatnie zadanie. Patryk ma 6 par różnych spodni dżinsowych, 4 granatowe i 2 czarne oraz 9 różnych koszulek, 5 białych i 4 czerwone. Na ile sposobów może wybrać strój granatowo-biały albo czarno-czerwony? To wypiszmy sobie dane. I mamy wybrać strój granatowo-biały, czyli interesują nas granatowe spodnie i białe koszulki. Granatowych spodni mam do wyboru 4, a koszulek białych mam do wyboru 5, więc te liczby mnożę przez siebie, mogę uzyskać 20 różnych kombinacji takiego stroju. Ale mam jeszcze policzyć możliwości dla ubioru czarno-czerwonego. Czarnych spodni mam do wyboru 2 pary, a czerwonych koszulek mam do wyboru 4. I znowu te liczby muszę pomnożyć, czyli wyjdzie, że jest 8. I na pewno te liczby będziemy musieli do siebie dodać. Ale pojawia się pytanie, czy tutaj mamy coś, co jest policzone dwa razy, coś, co się powtarza i w jednej grupie, i w drugiej grupie. No my tutaj mamy powiedziane, że te części garderoby są jednokolorowe, nie ma powiedziane, że coś jest granatowo-czerwone albo biało-czarne. Więc tutaj nie musimy niczego odjąć, ponieważ nic nie jest policzone dwa razy. Więc wystarczy policzyć, że to jest 28 takich możliwości.